Niech czas już leci, a ja idę po komputer, bo są, Karol, nowości dzisiaj, są nowości. I to z pierwszej ręki.
Prosto od Cadaxa?
Prosto, a pa, jednak wie. <laughs> Ale zacznijmy od nudów. DJI Mini 4 bez klasy. Jeśli tylko masz na to ochotę.
Możecie zdrapać swoją naklejkę z drona, wysłać zdjęcie do DJI i mieć drona bez klasy. Co to daje i po co to mamy robić?
Ojej, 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 a czemu bez klasy? Przecież wszyscy chcieli klasę. Po co?
Wszyscy czekali, Mini 4 Pro, nawet my to mówiliśmy, Mini 4 Pro wyjdzie, bo musi mieć jakiś dron klasy od DJI.
A EASA na to, może w sumie te małe drony to i bez klasy niech latają. Nie każdy dron musi mieć nadaną klasę, żeby móc latać w kategorii otwartej A1. Każdy wręcz dron, który waży poniżej 250, może latać bez klasy. Żeby mieć klasę, musi spełniać określone warunki.
Wysokość 120 metrów i prędkość 19 metrów na sekundę.
Ale po co je spełniać, skoro ich nie trzeba spełniać?
Bo wszystkie drony poniżej 250 gramów
Latają w A1.
bez zmian, ale pod warunkiem zakupu tego drona do końca tego roku. Czyli przy tych dronach, które kupicie w tym roku w przypadku Mini 4, macie możliwość samodzielnie zdecydowania, czy chcecie mieć drona w C0, czy chcecie go mieć bez klasy i latać w A1.
Zdrapać naklejeczkę, udowodnić zdjęciem, wysłać do Chińczyków. I skoro Chińczyk i tak decyduje, czy ty możesz startować, czy nie możesz startować, to niech w tym przypadku jeszcze decyduje, jak wysoko możesz latać, nie?
Więc dopiero od przyszłego roku wszystkie te drony mają tak wyglądać. Nie wiadomo co w przypadku wysyłki drona na Kera.
No właśnie, bo okaże się, że miałeś drona bez klasy, wyślesz na kera, dostaniesz z klasą i co? Znowu skrobaneczka od nowa?
Właśnie pytanie, czy od nowego roku będziesz mógł sobie to zrobić samodzielnie, czy nie?
Do mnie pytanie, to nie, ja nie wiem. Ja nie mam pojęcia.
<laughs> Ja w świecie DJI nie żyję tak dokładnie, tak?
Wiesz, że ja jeszcze nie widziałem na własne oczy Mini 4?
<laughs> Wiem.
Ludzie pytają, co kupić, Mini 3 czy Mini 4. Ja sobie myślę, Jezus Maria, nie macie nikogo, kto ma lepszą wiedzę na ten temat?
Halo, halo, witam Was bardzo serdecznie.
Tak więc Mini 4 czy Mini 3 dalej możecie kupować jedno i drugie, bo będzie latało od nowego roku. Dokładnie tak samo.
Pojawiły się nowe gogle. Pokazywaliśmy już je w ostatnim RX Lossie i to był pierwszy film o tych goglach w Polsce. Jedyny jak na razie, nie licząc jeszcze mojego kanału, bo inni znaczący youtuberzy nie przyjmują rzeczy od, wiesz, firm.
Nie, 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 to takimi rzeczami nie wolno. Natomiast oni youtuberzy już doszli do wniosku, że z Freewellem jednak wolą żyć dobrze.
Tak? <laughs> Znowu filterki z Afriko? Ja właśnie muszę do nich napisać, bo mi chcieli dać filterki.
A do Pocketa by się przydały, nie?
Tak. No, do mojego. Mój przyjdzie w czwartek. Tu jest, proszę bardzo, to jest nowość. Mówiliśmy o tym.
<laughs> Ty nie umiesz wkleić?
Wkleję, ale chcę patrzeć, czy produkt showcase działa.
Czat. New 4K camera upcoming. I najlepsze jest to, że nie skumałem, o co chodzi tym ludziom na czacie u nas.
Żeby oznaczać swoich tych wszystkich.
Speak up your favorite reviewer. A, chodziło o mnie.
No.
New 4K camera. Cadax zapowiedział, że będzie kamera do Walksnaila, która będzie nagrywała 4K lokalnie na drona. No i
No, tam Visty czy tam do swojego tego.
proszę pana, okazuje się, że szybciej niż później.
Co się okazuje? Czyli kolejny raz wszyscy gonią DJI-a, bo klienci tego oczekują, na to wychodzi.
Ale wiesz co, no w tym wypadku zaczyna mieć to naprawdę ręce i nogi. Z Cadaxem problem będzie taki, że oni nie mają swoich matryc, nie mają swoich obiektywów, znaczy mają, ale nie takich wysokiej jakości jak DJI. DJI kupił Hasselblada.
Mhm.
DJI robi sprzęt filmowy profesjonalny. Robi to, co jest sztosem.
Oni wyznaczają tą półkę, co po prostu mają właśnie inni producenci się dostosowywać do nich, a nie w drugą stronę w tej chwili.
No Cadax nie ma takiej kamery. Cadax nie ma takich pięknych matryc i świetnych soczewek, więc ja mam tylko nadzieję, że oni się dogadali z jakimś Sony na przykład i zrobią taki sztosik. Bo wiesz, co się wydarzy? Znaczy ja nie wiem, ale jak miałbym
Jeszcze takiego polarka nocnego w 4K, nie?
coś, czego O3 ci nie daje. Po prostu O3 w nocy jest do dupy. A tutaj jest naprawdę duża szansa, że zrobią porządną kamerę o ładnym obrazku, o relatywnie niewielkiej cenie.
Dostępną dla każdego bez konieczności kupowania drugiego DJI-a, bo tu w sumie w zasadzie o to się będzie rozbijało.
Wiesz, co może być na przykład taką rzeczą nie do pomyślenia dla osób, którzy latają na DJI-u? Ta kamera od Cadaxa 4K może mieć na przykład, uwaga, wymienny obiektyw. Znaczy jak zbijesz,
To go wymieniasz, wiem, bo wykręcasz.
to za $6 kupujesz drugi, wkręcasz i sobie go wkładasz po prostu. O trójce w tym momencie 479 zł.
No może to być różnicą. Natomiast pamiętaj, że jeżeli oni już dogonili z tym, że będzie 4K na takiej kamerze, to za chwilkę, no o4 będzie, to wszyscy o tym wiemy, tylko nie wiadomo kiedy.
No tak, ale o 4, co... Ja wiem, że gdybamy teraz, nie? Ale w końcu pudelek droniarski. O4 będzie Remote ID i nic więcej. To jest moje zdanie. Powiedziałbym, że zjem ten mikrofon, jeśli się... <laughs> Ale nie będę takich słów rzucał, bo to nie mój mikrofon.
No, poza tym jeszcze będzie lepszy system transmisji na O4, czyli dostaniemy pewnie nowe kontrolery oraz więcej anten w goglach.
Świetnie. Świetnie, po prostu...
Więc tu akurat będziesz miał kolejne to, że chcesz O4, ok, ale kup sobie aparaturę i kolejne gogle.
To, co jest teraz, jest nie do przejedzenia, moim zdaniem. Z dużym zapasem do komfortowego latania. Ja teraz wydałem trochę pieniędzy na antenki.
Ten, że nagrywa Oculusie.
Cicho. <laughs> O, product showcase. <laughs> Ładnie ostrzy? Ładnie. To są Rush FPV Cherry jedynki. Ale ładnie, co?
Działa to bardzo szybko.
I jak skutecznie.
Mhm. Nie musisz ręki dokładać jeszcze, żeby cokolwiek było. To jest właśnie to.
I te antenki użyte do Walksnaila sprawiają, że zasięgi stają się naprawdę porównywalne do O3.
Mhm.
Najlepsze anteny, jakie ja miałem okazję testować, jeśli chodzi o Walksnaila, i wielu tutaj kolegów, którzy lata na Walksnaila, znaczy no wielu.
<laughs> Czekaj, czekaj.
<laughs> Wszyscy trzej jednoznacznie twierdzą, że zasięgi na tych antenach, na Rushach, na Sherry są znacznie, znacznie lepsze niż na oryginalnych antenach i są dosłownie porównywalne z O3. Tam, gdzie oni latali i tak jak patrzyłem, jak oni latają, czasem bym się O3 no nie zapuścił, nie? Na takiej odległości.
No trójka, no ale inaczej, trójka ma to, że ona ci po prostu pokaże doskonale, że traci zasięg, a nie, że go nagle...
Ale tu też, tu w tym momencie to się robi naprawdę użyteczne i trzeba by skłamać, żeby powiedzieć, że coś jest nie tak. To jest pełnoprawny system. Więc jeśli jeszcze będzie to i VTX 1S, VTX 3S, VTX 6S, kamery nocne, kamery dzienne, kamery nagrywające 4K z żyroskopem, kamery, wiesz, ultra szerokokątne, ultra lekkie, to się robi naprawdę, nienawidzę powiedzieć naprawdę, bo to jest takie, nie masz argumentów, więc mówisz, nie no naprawdę, nie?
Naprawdę tak będzie.
Zaufajcie mi, jestem youtuberem, naprawdę. Ty dzisiaj użyłeś filmu ze 3 razy, naprawdę, o Questie.
Wiem, Wiem, wiem o tym. <laughs> Ale już nie było gdzie.
Ale naprawdę, ale naprawdę fajnie wyglądają te gogle, naprawdę.
A naprawdę. No tak to jest, no czasem wpadniesz jakiś taki właśnie słowotok, który ci siedzi, nie?
Także kamera 4K do Walksnaila.
Natomiast patrzmy też na jedną rzecz. Cadax wypuszcza tych kamer naprawdę dużo. Jeżeli będzie ktoś miał ten system, będzie właśnie w prosty sposób mógł sobie przerzucić pomiędzy w jednym systemie przerzucić sobie kilka po prostu różnego rodzaju kamer.
No tak jak było w starym DJI-u, nie? To było spoko.
Kiedyś to było, nie?
Kiedyś to było.
Kiedyś to było, słuchajcie. Kiedyś to było, latało się po 500 metrów.
Z Jurkiem byliśmy wczoraj ponagrywać i właśnie wrzucił sobie porównanie 2 lata różnicy, czy rok różnicy, chyba rok różnicy. Analogiem i ten sam przelot Walksnailem. I z takim wrócił, z takim, wiesz, przemyśleniem, jak my możemy w ogóle, jak my śmiemy narzekać na Walksnaila, nie? Przecież to jest przepaść, jakakolwiek cyfra, nie licząc HD0, jakakolwiek cyfra w porównaniu do analoga to jest po prostu przepaść.
Analoga. Czy analog w ogóle jeszcze istnieje w tej chwili? Pytam, wiesz, z ciekawości, bo...
Nie no, wiesz co, to smutne jest to, że w tym momencie nawet cena drona analogowego no niespecjalnie się różni od takiego cyfrowego na Walksnailu.
Mhm.
To są, wiesz, różnice przy 2000 będzie 2300, a 2000. Gogle, kiedy te X-y wejdą do Polski i będą po 2500, 2600, no a dobre gogle
Kobry jakieś czy coś tam innego, nie?
no 1500, 1400. To się robi tu tysiaczek, tu 200 i zamiast komplet za 5000 masz komplet za 3800, wiesz. To już nie jest 2 do 1, to już nie jest 3 do 1 jak w przypadku DJI, to jest plus 30%. To naprawdę możesz sobie na przykład kupić dwie gry na Oculusa mniej <laughs>
<laughs> Żeby kupić sobie te gogle lepsze.
Cyfrę, a nie analoga, no.
Ale widzisz, no kolejny rok w takim razie ten analog coraz bardziej jest wypierany. W przyszłym roku, jeżeli takie nowości będą cały czas wypuszczane, ten analog skrupulatnie będzie po prostu wycofywany ze wszystkich dronów i użytkownicy faktycznie będą się przesiadać na nowe systemy.
Zostaje taka stara gwardia, nie? Jestem Bogiem, latam analogiem i sobie będą latać sami ze sobą po prostu, no. Ale w sumie i tak wszyscy będziemy latać po krzakach.
No właśnie, więc w sumie, no inaczej, dlatego wchodzą nowe kamery, będą małe drony, 1S, 2S, żebyś mógł sobie w HD po domu polatać.
Yeah. To już wolę sobie Oculusa założyć i wiesz, <laughs> nie wiem, do zombiaków postrzelać czy co. Ja wiem, jak mój dom wygląda od spodu. ULC zaprasza na seminarium online wszystkie podmioty szkolące i seminarium będzie poświęcone zagadnieniom dotyczących prowadzenia szkoleń oraz egzaminów po zakończeniu okresu przejściowego i rozpoczęciu obowiązywania standardowych scenariuszy STS.
Do 3 listopada możesz wszystkie pytania wysłać, na które Ci odpowiedzą podczas tego seminarium.
Ja tam nie mam pytań, ja bym chętnie posłuchał po prostu, o co będzie. Chociaż no, myślę, że moje pytania wcale nie odbiegają od tego, co większość osób zapyta. Chętnie posłucham i dopiero po tym seminarium będzie można udzielić jakichś konkretnych, jednoznacznych, prawdopodobnie wiążących odpowiedzi to z naszymi uprawnieniami po 2023 roku, w 2024. NSTS-y zostają jeszcze 2 lata, to wiemy.
O ile je zrobicie do końca roku.
Tak, chociaż tutaj też jest ciekawostka, wystarczy wysłać oświadczenie.
Oświadczenie.
Samą praktykę będzie można zrobić prawdopodobnie bez najmniejszego problemu po nowym roku.
Po nowym roku. Czyli to może okazać się, że po prostu do końca roku każdy operator musi wysłać, nawet nie mając jako pilot uprawnień NSTS, wysłać oświadczenia tylko i wyłącznie.
Tak, oświadczenia. I to jest jakiś taki wytrych, nie?
No. Bo zauważ też to, jeżeli się w tej chwili zalogujesz na drony ulc, to ty jako operator nie masz STS-a. Ty masz jako pilot masz STS-a. Co w takim razie od nowego roku trzeba złożyć oświadczenie o STS-ie?
STS-ie, tak, no. No tak.
Tak, no w tej chwili jeszcze nie ma możliwości w ogóle złożenia STS-a.
Ale się pojawi. W każdym razie a propos szkoleń, to też można zauważyć, iż taki Karol, nie ten, tu wkleję drugiego Karola.
Cię wkleję. <laughs>
<laughs> Taki Karol z takim Przemkiem będzie prowadził czterodniowy wyjazdowy kurs NSTS. 2 turnusy po 2 dni w domku w Bieszczadach.
Spróbuj mnie kurwa za nosacza zmienić, wiesz.
<laughs> To będę musiał to zoom outować i go wkleić obok jeszcze, no. <laughs> Naliłbyś się kawy? Byś poszedł zrobić kawę, to byłoby puste krzesełko akurat, no. Więc z Karolem Damięckim jedziemy na Bieszczady 23, 25 i 25, 27. Dwie grupy, po kilka osób, dwóch instruktorów, robimy NSTS-y w tym roku, integrujemy się. Powodów do integracji będzie o tyle jeden więcej, że 23 w dzień wyjazdu mam urodziny.
Przywieźcie mi prezenty.
Stawiam torta pewnie.
<laughs> Gdzie na tym zadupiu kupisz torta? <laughs> Pamiętasz, jak to było?
No to przywiozę torta, przywiozę torta.
Tak więc odnośnie przepisów STS więcej będziemy w stanie powiedzieć po 9 listopada. Jak to dokładnie będzie wyglądało?
To jest. Czy coś jeszcze?
Jak to co? No trzeba szybką recenzję Pocketa jeszcze dodać, bo co z Pocketem, czy będzie materiał? Macie obraz z Pocketa.
Ładny? 2.7K 30, czyli standardzik, wyeksportujemy do Full HD, czyli zmarnowany potencjał tak zwany. ISO 200, 1,6 sekundy.
Nic więcej nie potrzeba. Ogólnie rzecz biorąc, z jednej śmiesznej rzeczy, z której można się pośmiać z Pocketa, to DJI Mic 2, którego nie da się dokupić i prawdopodobnie nie będzie dało się dokupić jako drugiego mikrofonu.
Dla mnie? Pff. Nie no, przecież masz tam do wyboru podłączyć dwa.
No i musisz kupić dwa Pockety.
Na razie.
Taką mam oficjalną informację od DJI.
Na razie, spokojnie. Najwyżej będziemy, wiesz, używać dwóch, w sensie mamy dwa pokety, będziesz przychodził ze swoim mikrofonem.
Potrzebujesz drugiego mikrofonu, kupujesz Pocketa, odsyłasz bez mikrofonu?
Mówisz, oj, oj.
Ojoj, zapomniałem.
<laughs> Zginął w paczce.
<laughs> Zapomniałem. A słuchajcie, to wiecie co, to rozliczmy się w takim razie tylko za ten mikrofon, no nie?
Dobra, na zakończenie jeszcze śmieszny, śmieszny pan, który robi śmieszne rzeczy z dronami. Można tworzyć wartościowy content z dronami. Karol drony wynajmuje i Oculusy Questy, Meta Questy też wynajmuje.
Starlinki, jakieś tam gry. Sporo tego ogólnie, dronami.pl.
Ja drony sprzedaję, drony FPV tylko i wyłącznie, także wiecie, dronami fpv.pl.
fpv.pl.
Dzięki i do następnego.
Cześć.
Czekaj, jak to było? Nogi za ramiona. <laughs> Nie, no to też nie ma opcji, żebym ja se to założył na szyję. Ale zobaczysz, 2-3 miesiące Beat Sabera w tym i tu będzie taka forma, że forma życia.
Forma życia.